Witaj, kochana. Bardzo się cieszę, że Cię tutaj widzę. Witaj w trzydziestodniowym wyzwaniu Odblokuj swoją obfitość finansową. Przez trzydzieści dni będziemy się tu spotykać codziennie i omówimy tematy, które mają bardzo duży wpływ na obfitość finansową. Ja nazywam się Ewa Olszewska, jestem coachem uwalniania emocji, jak również relacji i wspieram głównie kobiety w temacie kobiecej energii, jak i obfitości finansowej.
Witaj w dniu czwartym naszego wyzwania Odblokuj obfitość finansową. Mam nadzieję, że poprzednie dni Ci się bardzo podobały. Jeżeli tak, proszę, żeby zasubskrybować, polubić ten film oraz udostępnić to osobom, które też wymagają tej pomocy. Okay. Dzisiaj porozmawiamy na temat podświadomości. Jak działa nasza podświadomość? To są historie, które my opowiadamy sobie i uwaga, my zawsze mamy rację, tak? Jeżeli będziesz mówić, nie mam pieniędzy, nic mi się nie udaje, twoja podświadomość mówi tak, masz rację i tak będzie. Jeżeli ty zmienisz swoją historię na historię pozytywną, jest coraz lepiej, wszystko mi się układa, wszystko mi sprzyja, obfitość finansowa już tutaj do mnie idzie. E, twoja podświadomość powie, tak jest, masz rację. Także uważaj, co sobie mówisz, bo zawsze masz rację. Także przestrzegam tutaj przed takim bardzo dużym narzekaniem na temat swojej sytuacji finansowej. Oczywiście nie mówię, żebyś od razu szła do najdroższej restauracji, kupowała sobie najdroższą sukienkę. Nie. Żyj racjonalnie, żyj normalnie, ale uważaj na to, co myślisz i na to, co mówisz, tak? W Polsce jest tak zwane mm, biadolenie, <laughs> czyli ludzie po prostu wymieniają się takimi negatywnymi informacjami i tak jakby czują wtedy wspólnotę, że wszystkim nam tak źle. Czyli mówią na przykład stara bieda, jest bardzo źle, ledwo mi starcza, jest tragedia, no wiesz jak jest na rynku, inflacja. No i nakręcamy w tym. To, na co rzucimy uwagę, tego mamy więcej. Także proszę, przez kolejny dzień pilnuj się z tym, co ty opowiadasz innym osobom. I też najlepiej do końca tego wyzwania. Nie będzie to łatwe, czyli zero narzekania na swoją sytuację finansową. Zero narzekania na to, jak ci się układa w życiu. Zero narzekania na zdrowie. Na takie pytania, jeżeli na przykład ktoś bardzo mocno tam trudną sytuację i ciężko ci odpowiedzieć, że bardzo dobrze u mnie, no to chociaż odpowiedz, jest coraz lepiej. Także proszę do końca tego wyzwania pilnuj się z Tak zwanym biedoleniem. Także opowiadamy nową historię. Tworzymy zupełnie nową historię w swoim życiu, gdzie jest coraz lepiej, gdzie nam się wszystko układa, gdzie jest dobrze, tak? Także pilnuj się, nawet rozmawiając z przyjaciółką przez telefon, tak? Czy z bliską rodziną. Wszystko jest dobrze i idzie coraz lepiej. No, powodzenia życzę, dziękuję. Proszę zasubskrybuj, polub tutaj, udostępnij osobom. Dziękuję Ci bardzo, cześć.